Czary, Mary! Mary. Abrakadabra! -kadabra. Abra pokus, Hokuspokus! pokus. No nie, no czary, Mary, hokus, pokus. Ja od początku mówiłam, że zapomnieliśmy lalkę. No nie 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 Nie

Jak będzie się nazywało nasze miejsce? <grym>, no właśnie, jak my je możemy nazwać zaraz? No, ja, wiem, wiem, no. ja wiem, ja wiem, ja wiem, a Angelika będzie piękna. No, Angelika, nie. Angelika? A, a może jakoś inaczej? Ja nie wiem. Lefna musi mieć swój. Mariolka! Nie. <grym>, nie. Ariolka? Jakie nie. słodziutkie imię? nie musi mieć szlachetne? Laura! No, no. Nie, słuchajcie, no najodpowiedniejszym imieniem dla księżniczki przyszłej królowej to będzie Nie no co wy, ja wiem, ja wiem, Jessica. No. Jessica. No. Słuchajcie, a może tak po staropolsku Doda? No. Przestańcie, przestańcie, przestańcie. Ona będzie miała imię po mamusi. Po prostu będzie miała na imię nie! No, okay. okay. yes. nie. Yes. Yes. Stop, zura, zaraz, zaraz, stop! Ja nie mogę, co tu się w ogóle dzieje? Mną się w ogóle nikt nie zajmuje. Jestem zasikana, zaszczona. No po prostu... Ja prosta, powodzę, nie ja nie Co tu się dzieje? Ja nie mogę. Polera ty jeszcze tu nie gram. Jak, ja nie, wiem, gram, jak nie gram, jak nie gram? Gdzie na rękach, rękach? kobieta? Ty, ty stopa, jeszcze nie urosłaś. Nie, nie, no ja z mnie nie będę grała. Co robiłaś?

Nie, ja mam pomysł. Wiecie co? Jak się ma małe dziecko, to się robi chrzciny. O! O, no tak, no tak, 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 tak. Tak. No, kogo my zaprosimy na e, słuchajcie, ja wiem, ja wiem, że o tym trzeba zaprosić dobre wróżki. One składają wtedy e, królewnie życzenia, a u długo niedługo i szczęśliwe, są szczęśliwi i tak dalej i nie? No tak, prawda. A ile tych wróżek? No to będzie tak. E, Nogi. Monika, Kasia, Gosia. Agnieszka, Paulina, Monika, Tomek, ja to osiem. O, ale wiecie co, fajnie jest, tylko ja myślałam, że będziemy jeść gumę. A, A ja, ja, ja mam tylko tych gum siedem. Ja tu to siedem. To? Ja no sorry, ja muszę dostać. Nie, ja, nie. Też. Ja, ja też. To nie, nie, powiedzi, nie, to nie nie nie, ja też gumy nie przechodzę. Ja nie, bajce, nie, nie, nie. ja nikomu nie, do dosta... nie wypadłam. O, nie, nie, a ja, tak, ja jestem królowa, dosta... to też muszę mieć przepisy, tak, nie, nie. No, ale, no, ale nie, no, wiecie co? ja mam jeszcze jednego dróbca. Ej, ale no, słuchajcie, no, ale nie no, tym no, wzrokiem. No, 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 nie na mnie. No, no, Nie, No to, się A jakiego masz drobca? Mam to co? A owocowego? No dobra.